Przeżyłem dzisiaj cudowny dzień, bo od dwóch tygodni jestem tutaj proboszczem w tej parafii po śmierci księdza Witolda Strykowskiego, tutaj długoletniego duszpasterza, który przeżył rewolucję, o której dzisiaj tu przez cały dzień mówiono. Ja sobie uświadomiłem ogrom pracy, jakie wykonano w tych poprzednich latach. My już wchodzimy, ja razem z wami, bo mamy ten sam jakby staż tutaj mieszkania w tej dzielnicy, już w teren cudownie przemieniony. Oczywiście to jest jeszcze taka metamorfoza trwająca w wymiarze zewnętrznym, ale ja mówię, ja tutaj jestem po to, żeby prowadzić rewitalizację duchową. Pobłogosław ten dom, te mieszkania i strzeż jego mieszkańców, udziel im Twojego pokoju, zachowaj ich od zła i daj im tego, czego im potrzeba do życia i otwórz ich na potrzeby bliźnich, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Amen. Niech Pan Bóg nam raczy błogosławić, niech ta woda przypomni nam sakrament chrztu, który przyjęliśmy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Ale się udało. O, a, a cudownie. A jak masz na imię?
Córki trzeba pokazać.
Kasia. Dobra bamba jest?
Agata, pokaż się!
Gratuluję tatusiowi. Ja też mam dwie córki. Świetny wybór.
Mamy jeszcze dwóch synów.
Ma, to pani jest genialny. Czwóreczka, pięknie. Świetna czapeczka. Panie Andrzeju, pomyślności. Czy Andrzejki tutaj już będą?
Dziękuję. No myślę, że tak. Że, że zdążę.
Świetnie, to wszystkiego dobrego na imieniny.
Dziękuję uprzejmie. Dziękuję, dziękuję.